Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepło witam te osoby, które może niedawno odkryły świat perfum i tak się zastanawiają, czy kupić sobie flakonik czegoś, o czym wszyscy mówią w internetach, albo gdzie znaleźć flakonik czegoś, czego już nie ma. No, powiem szczerze, tutaj z pomocą przychodzą perfumy tak zwane inspirowane, czyli zamienniki. Zostałam poproszona o to przez markę, żeby przybliżyć Państwu ich produkty. To jest forma płatnej współpracy, co zaznaczam niniejszym. Także zaczynamy. No, jest taka marka, bo jest ich wiele na rynku i jakby nie jest istotą tego filmu porównywanie pomiędzy markami. Nawet nie mam jakby większej potrzeby, żeby wskazywać, na ile podobieństwo do, powiedzmy, zapachu, którym się marka inspiruje, na ile, ile tam procent tego podobieństwa jest, bo ono jest zawsze, jest zawsze duże. Niektórzy recenzenci twierdzą, że właśnie jak nie jest tak na sto procent podobieństwo zachowane, to jest właśnie jeszcze lepiej niż jeśli to jest taka jeden do jednego zapachowa opowieść, ale wiecie, flakon, perfumy to jest całość, to jest flakon, to jest przekaz reklamowy, to jest też zapach. Także tu mam, mówimy o inspiracji zapachem, flakon jest po prostu zwykle standardowy. Także tak, już Wam pokażę perfumy Fabryki Zapachu, a potem na koniec będzie duża ciekawostka, perfumy, które marka wysłała mi pół roku temu, kiedy omawiałam perfumy Masumi. No i ciekawe rzeczy będą naprawdę na koniec, także czekajcie, nie uciekajcie. No nie wiedziałam o tym, że marka ma też męskie perfumy w takich flakonikach, które troszeczkę odbiegają tej wersji podstawowej. Także tak wyglądają męskie. Dobry pomysł, bardzo ładny kolor. Ten rodzaj niebieskiego jest absolutnie fantastyczny i pasuje właśnie do męskich wód. Czyli tak, męskie perfumy, damskie. Taka różnica, jeśli chodzi o flakony. No, powiem tak, bardzo przyzwoite. Ja dostałam do testowania inspirację zapachem Bad Boy i inspirację zapachem One Million. I teraz tak, w moim przypadku to jest taka historia jak ta, o której wspomniałam na początku, że nie wszystkie zapachy znamy, nie do wszystkich jesteśmy w stanie dotrzeć. I przyznam, że tego Bad Boya po prostu testowałam przy okazji premiery w perfumerii. Wiem mniej więcej, jaka to jest kategoria, ale nie mam tak rozpoznanego na pamięć, więc yy, bardzo dużą pomocą dla mnie właśnie są tego typu perfumy. Sama często kupuję, jak gdzieś jest okazja, czy w Rossmannie, czy yy, jest taka też perfumeria polska, która też sprzedaje innej marki oczywiście. To regularnie też zaglądam, choć sprawdzam, co tam mają i czasem jest mi trudno stwierdzić, czy te perfumy tak nawiązują jeden do jednego, ale po prostu dzięki y, odpowiednikowi wiem, o czym jest ta opowieść. A potem ewentualnie, jak jest możliwość przetestować oryginał, to wtedy no, jest o wiele łatwiej zapach zapamiętać, bo wtedy wiemy, że na przykład mocna frakcja paczulowa albo jakaś orientalna, słodkawa, bo właśnie taka słodkawa, orientalna jest, tu mam też yy, inspirację zapachem One Million. I oczywiście też testowałam, nie wiem, czy jest ktoś, kto nie zna, ale na pewno nie znam tak dobrze, jak znam Must Cartiera, jak znam Chanel numer pięć.
Także dobrze jest z takimi perfumami troszeczkę się pobawić, nawet rozpylić gdzieś w powietrzu, żeby ten zapach sobie przyswoić, zapamiętać. Oczywiście do używania jak najbardziej to przede wszystkim się sprawdzą, natomiast moim zdaniem odpowiedniki, inspiracje już dzisiaj nie sprawdzą się jako perfumy, które ma, Wam mają zastąpić perfumy zasadnicze. Jednak różnice pewne mogą być, no to zresztą sami odkrywajcie ten świat perfum, bo jest bardzo, bardzo ciekawy. Natomiast jeżeli chcecie poznawać świat perfum i właśnie chcecie kupić więcej, właśnie nie jeden flakonik, który zastępuje perfumy X, tylko właśnie wiecie, chcecie powąchać La Vie est Belle, chcecie powąchać yy, wspomniane One Million, bo tak naprawdę nigdy nie mieliście okazji powąchać, no to, a nie ma w waszej okolicy perfumerii. A myślę, że większość ludzi jest w takiej sytuacji, że nie ma u nich Zary, yy, większość mieszkańców Polski nie ma tam Zary, nie ma no, Sephory czy Douglasa. Także to jest dobra opcja. Ja tu właśnie miałam La Vie est Belle, miałam odpowiednik Good Girl, See in My Way. I teraz tak, w zależności od zapachu bywają, że te, bywa tak, że te perfumy od pierwszego powąchania mogę powiedzieć, tak, to jest to, a czasami wydaje mi się, że ten zapach potrzebuje takiego trochę jakby rozbiegu. Ale dlaczego tak jest, to będzie zaraz na koniec. Jakby w drugiej części filmu jeszcze przy okazji Wam powiem, że mar- marka ma taki katalog i tutaj macie właśnie wskazane perfumy, którymi się inspirowali. Także no to jest, to jest niezłe. Powiem szczerze, dla mnie lektura tegoż, tej broszurki była bardzo ciekawa, bo tak, Bottega Veneta, ciągle mnie ludzie pytają, a skąd wziąć Bottega Venetę? No to ja bym zaczęła od zamienników. Jest Bottega Veneta. Dziwne, że marka wycofała. Jak zapewne pamiętacie, moja przygoda z tymi perfumami zaczęła się od Masumi, bo znalazłam właśnie, że pisałam po prostu Masumi w internecie i po pokazała mi się firma. Ale naprawdę są różne, słynny Jasmin, Jasmine Noir, Jasmin Noir marki Bulgarii. No jest tu kilka takich rzeczy, których już w zasadzie nie tak łatwo uświadczyć. No tak, wspomniane Masumi, niektóre męskie są tam wskazane. No wspomniany, nie wiem czy mówiłam, czy nie, Midnight Poison. A, to mówiłam we wcześniejszym filmie, który dzisiaj nagrywałam. Niektóre perfumy Escada. Szkoda, że nie ma więcej Gabrieli Sabatini tych unikatów, chociaż nie wiem, czy byłoby aż tak dużo chętnych, ale bywa, że jestem pytana. Słuchajcie, Giorgio Armani Mania. Nie, nie poczytałam w internecie jeszcze o tych perfumach, ale wiem, że było bardzo dużo pytań o te perfumy. Gucci Envy Me. Czekajcie, Envy Me. Tak, Envy Me też już jest chyba wycofane. Także poza właśnie takimi y, klasykami, Można znaleźć kilka takich właśnie ciekawostek. Przyznam szczerze, że sama nie wiem, co tam wycofują, bo to pewnie tylko wiedzą miłośnicy, że już tam czegoś nie ma, zniknęło. Max Fly High. Wiem, że ludzie o te perfumy pytali. No to jestem zdziwiona, że te perfumy są. Czy Lolita Lempicka C. Też o te perfumy było pytanie. Także to jest taka jedna z opcji właśnie dla tych wszystkich. Jest takie określenie perfumomaniacy, perfumoholicy, także to myślę, że dla Was jest jakaś tam opcja i po tym moim pierwszym filmie, który opublikowałam w marcu, to właśnie bardzo dużo było głosów od ludzi tego typu i właśnie to Wy Państwo naprowadziliście mnie na to, że rzeczywiście yy, to jest jakaś metoda, żeby w końcu się na pewne perfumy yy, po prostu poznać je, bo też jak się do perfumerii idzie, to moim zdaniem maksimum trzy cztery zapachy naraz można diagnozować. Więcej też się da, ale to już jest wyzwanie i tego typu testy są obarczone błędem. Ale mam dla Was ciekawostkę. Otóż ja mam te perfumy z marca i ja je powąchałam wczoraj i wąchałam je jeszcze dzisiaj i jestem w szoku, bo one są coraz lepsze. Przy okazji perfum arabskich ten temat się pojawił. No, dla mnie to jest temat oczywisty, ja już nawet wiele razy o tym mówiłam, pisałam w książkach, że perfumy to nie jest taki produkt, że łączymy substancję zapachową z alkoholem i już ją można sprzedawać. One dobrze im robi, jak trochę poleżą. Jednakże proces sprzedaży, zachowanie ciągłości sprzedaży na przykład, no, jest ważne i czasami wydaje mi się, ale to wszystkie marki, od arabskich przez właśnie zamiennikowe, aż po właśnie te duże premiery, one chyba jeszcze troszkę za wcześnie są sprzedawane, ale być może tak trzeba, bo po prostu się inaczej nie da. I ja powąchałam te moje wcześniejsze perfumy tejże firmy i teraz sobie przypomnę, jak one, które to były. Tu będzie właśnie, bo Dune, co do którego tak uważałam, że nie jest takim Dune'em na powiedzmy sto procent, to jakby teraz ten, te perfumy zrobiły się takie już bardziej bliższe oryginałowi. I, I te wszystkie perfumy, które wtedy mi się wydawały, że owszem są blisko i pachną tak jak powiedzmy te, którymi się firma inspirowała, ale jednak inspiracja z takim naciskiem, nie, nie taki klon jeden do jednego, to wydaje mi się, że z czasem one wybrzmiewają lepiej. Tu jest zamiennik Toma Forda Black Orchid, a najlepiej, no świetna jest Pantera i najbardziej, no i Masumi, ale właśnie ta wspomniana wcześniej Dune Wszystkie po prostu, jakby czas im służył. Także czasami słychać o tym, że perfumy tracą na ważności, owszem, ale to po kilku latach, nawet po pięciu, powiedzmy po pięciu latach rzeczywiście mogą no już bardzo, bardzo się zmienić, ta nutka selerkowa się pojawia. Natomiast tak do roku, dwóch to one wręcz pięknieją, a w ciągu roku od, od zakupu po pół roku są jeszcze lepsze. Także taka moja opinia. Także nawet jak gdzieś kupicie jakiś taki zapach w typie inspirowany, to być może potrzebuje ten zapach trochę czasu. Takie są moje obserwacje. Także tak, to jest jakaś alternatywa dla tych, którzy chcą poznawać perfumy, nie mają dostępu, a jak wspomniałam, tych grup perfumowych, perfumoholików, perfumaniaków jest bardzo dużo. No to są takie społeczności, gdzie można po prostu porozmawiać, poznać kogoś, no co zawsze jest wartością cenną. Także jak macie jakieś perfumy, które przegapiliście, no to ja przyznaję, że na przykład przegapiłam La Vie Belle, uległam tej narracji, przegapiłam w sumie Sauvage'a Diora, też będę go próbowała. Trochę kupię próbek, trochę będę po perfumeriach yy, zaglądać, ale nie wiem, czy nie zacznę właśnie od zamienników. No to jak chcecie nadrobić pewne zaległości perfumowe, to to jest jakaś opcja. To jeszcze Wam powiem, że na dodatek jest na hasło, czy na kod, dostaliśmy kod rabatowy tutaj, ogrody piętnaście, piętnaście procent, także korzystajcie z tego, a może dzięki tego typu firmom jest okazja nadrobić pewne zaległości perfumowe, bo premier rocznie już jest kilka tysięcy samych perfum, a jeszcze powstają po prostu, no nie wiem, czy nie setki nowych marek. Także już nadążać za wszystkim, a już nie mówiąc o kupowaniu, to nie sposób. Także to jest jakaś alternatywa. Świat perfum jest ciekawy, jest wart poznania. Jak na przykład śledzicie nutę tuberozy w różnych perfumach, w różnych ujęciach, albo na przykład idziecie tropem jakiegoś perfumiarza, bo lubicie, jak on pracuje, jak buduje, jak łączy nuty, jak, jak dopracowuje proporcje, to to byłaby jakaś alternatywa. A ponieważ rynek perfum inspirowanych, które odwołują się do czegoś, co już jest gdzieś tam w tych perfumeriach, nie tylko w perfumeriach tych mainstreamowych, bo już są odpowiedniki nawet w, w niszy, no. Zara na przykład się specjalizuje w takowych też perfumach, ale nie tylko. No to od kiedy ten segment tak się rozwinął, mamy te perfumy arabskie, to, no to skoro tyle mówimy o tych perfumach arabskich, to może też i warto na nasze perfum, na, na tych naszych producentów spojrzeć życzliwym okiem, co i ja niniejszym robię, bo jak, pewne, jak na pewno pamiętacie, ja to już jestem dziesięć lat, a ogólnie perfumami zajmuję się dłużej, to na początku byłam sceptyczna w stosunku do właśnie perfum inspirowanych, też nie, nawet miałam propozycję współpracy, ale tak się zastanawiałam, wahałam, jak wy byście Państwo to przyjęli, ale widzę, że dość pozytywnie do tego tematu podchodzicie, także niniejszym przychodzę z takim sposobem na szybsze i nieco tańsze Korepetycje perfumowe. No i jeszcze takie małe postscriptum, bo skoro prezentacja marki, to oczywiście muszę wskazać, że marka wprowadziła na rynek też wersję parfum, czyli trzydziestoprocentowe stężenie zapachu. Także może być tak, że jak będziecie gdzieś tam surfować po internecie, to zobaczycie właśnie ten dopisek parfum. Tu jest na przykład zapach sto jeden, to będzie najprawdopodobniej La Vie Belle, jeśli dobrze pamiętam. Zobaczcie, że jeden ma to, te złote elementy, no to będzie właśnie ta wersja parfum. Podobnie to wygląda z, z flakonikami, że właśnie jest, nie wiem, czy to ten, czy tutaj, no to już dajmy dla równowagi, czy ja mam ten właściwy. Chyba tak, tak, jest sto jeden i sto jeden. Także tutaj też widać właśnie, że jest złoty i biały kartonik. Także złoty, no to nie trudno się domyślić, na bogato. No rzeczywiście widzowie często mówią, konsumenci perfumowi, że bardzo ważnym dla nich czynnikiem jest trwałość. Ja, a tak szczerze powiedziawszy, nie do końca na to zwracam uwagę. Nawet wolę, jak perfumy są mniej trwałe, bo mogę więcej zapachów testować. Natomiast dla tych, którzy szukają właśnie takich, takiej trwałości, no to myślę, że tutaj trzydziestoprocentowe stężenie to nie jest mało. No ja też testowałam już tą wersję parfum. No teraz wiele marek wprowadza wersję parfum, ale oni na, na innej zasadzie, że jest to flanker po prostu, czyli ma inny skład, natomiast tu jest większe stężenie, więc testowałam rzeczywiście silniejsze, trwalsze. Chyba nawet cena nie jest taka bardzo, bardzo odbiegająca od tej wersji podstawowej, ale to Was odsyłam po prostu na stronę, sami sprawdźcie. No, myślę, że ten rynek tego typu perfum może nas jeszcze nieraz zaskoczyć. No to, co robi Zara, to, co robią perfumy tak zwane arabskie, to też de facto w większości to są po prostu odpowiedniki. W sumie też marki odzieżowe. Już właściwie chyba nikt nie ma odwagi kreować zupełnie tak od zera kompozycji, bo to rzeczywiście droga do zaistnienia w świadomości zwykłego człowieka to jest zdecydowanie dłuższa wtedy, no i trzeba jakoś no, za długo czekać, a dzisiaj biznes działa inaczej. Także tak, to tyle jeśli chodzi, słuchajcie, jeszcze chyba też są różnice w kartonikach, a właśnie też na kartoniku, że ten ze złotym jest chyba kartonik biały albo bielszy, tak, biały chyba, albo tył przynajmniej biały, tył. Także tak jeszcze są różnice, ten biały to jest parfum, a z przodu złoty. Także sami dajcie mi znać, ocencie, jak kupicie, tam przypominam o tym kodzie ogrody piętnaście, to to mi sami dajcie znać, co, jak tam się sprawdziła wersja, czy się zdecydowaliście w ogóle na tą wersję parfum. Także dzięki za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego, pozdrawiam wraz, wraz z moimi asystentkami, które gdzieś tam sobie pobiegły. Wszystkiego jeszcze raz pachnącego, pa pa.